Idziemy sobie normalnie. Te, haker, patrz na to. Opłatek dla Podlasianów. Te, fajne. Ciekawe, skąd to się wzięło.
Podzielmy się.
Podzielmy się, no masz, no.
Walić, że święta były.
Życzę ci sklejkowych świąt. Smacznego. Teraz ty się ze mną podziel.
Życzę ci czegoś. Miliona subskrypcji na YouTubie.
Jej. Dobra, daj cały. Mmm, dobre.
A ja?
A teraz wysadzimy w powietrze, dzięki tej desce, opłatek dla Podlasianinów. Nie wiem, czy to się odmienia, ale trudno. Łapka kamerzysta. Patrzcie! Trzy, dwa. Poleciało?
No.
A tak wyglądają tego efekty. Mamy opłatek, chyba w wersji Nokii trzydzieści trzy dziesięć, bo nic się nie stało. Polecamy, bardzo smaczny.